Poznaj nasze rozwiązanie na wsparcie Cię w zarządzaniu firmą z branży Auto Detailing. Prosty system do zarządzania Twoim studiem detailingowym. Pozyskuj klientów w prosty i szybki sposób. Zaplanuj kampanie marketingowe, precyzyjnie wybierając odbiorców. Filtruj bazę klientów po marce pojazdu, po wykonanych usługach lub po dacie ostatniej wizyty. Klienci posiadają przypisane zniżki lub ceny specjalne. Dzięki takiemu rozwiązaniu umówienie klienta na wizytę jest bardzo szybkie. Zapisuj klientów na usługi w szybki i wygodny sposób. Twórz zamówienia z kilku miejsc. Elastycznie i wygodnie zaplanuj harmonogram oraz zarządzaj stanowiskami. System zadba o to, aby Twoi klienci nie zapomnieli o wizycie. Poinformuje ich o zbliżającej się wizycie. Koniec z utratą zleceń z powodu braku przypomnień. Dzięki karcie stałego klienta szybko identyfikuj klientów. Do danego zlecenia masz możliwość prowadzenia dokumentacji, zrobienia zdjęć stanu pojazdu przed i po usłudze przy jednoczesnym stworzeniu metamorfozy pojazdu. Posiadasz również możliwość publikacji zdjęć w mediach społecznościowych. Klient może się również zapoznać ze szczegółami zlecenia. Generuj kody QR z Twoim logo i przyklejaj je na pojazdy swoich klientów. System posiada kartę pojazdu, na której między innymi gromadzona jest jego historia, powiązana z klientem. Publiczna karta pojazdu to branding i budowanie marki. Historia wizyt, która podnosi wartość pojazdu klienta, umożliwia szybki kontakt klienta z nami. Posiada łatwy podgląd punktów lojalnościowych klienta. Klient, mając dostęp do swojej publicznej karty pojazdu, może również widzieć stan zlecenia. Koniec z mozolnym pisaniem SMS-ów, dzwonieniem do klienta po kilka razy. Jednym przyciskiem wyślesz specjalnie przygotowanego SMS-a do klienta. SMS jest spersonalizowany oraz zawiera dodatkowe informacje o rozliczeniu czy też preferowanych warunkach. Zapomnij o mozolnym i długotrwałym rozliczaniem się z klientem. Z naszym systemem zrobisz to w kilka sekund jednocześnie, wysyłając fakturę na mail klienta. Zobacz, jakie to proste. Dzięki wbudowanemu systemowi badania satysfakcji klienta już na drugi dzień otrzymujesz informacje od klienta na temat wykonanej usługi. W razie potrzeby możesz od razu zareagować i zaprosić klienta z powrotem na poprawki. Brzmi to jak koniec z utratą klientów, prawda?
Dzięki takim działaniom budowane jest zaufanie, które przekłada się na dalszą współpracę. Dzięki naszemu autorskiemu rozwiązaniu system będzie automatycznie przypominał klientom o tym, aby nas odwiedzić ponownie na podstawie wykonanych wcześniej usług. System pozwala nie tylko jeszcze lepiej dbać o jakość wykonywanych usług, ale również w tym samym czasie budować Twoją widoczność i pozycję w sieci. Zadowoleni klienci mogą Cię ocenić na Twojej wizytówce Google. Zostań liderem branży na swoim terenie dzięki wysokim opiniom na wizytówce Google. Zadbaj o jeszcze lepsze relacje z klientami.